Cześć, zapraszam Was na wspólną, krótką praktykę, około 20-minutową. Zupełnie dla wszystkich, nieważne czy ćwiczyliście do tej pory, czy nie. Nie potrzebujecie żadnej pomocy, wystarczy mata do jogi. Zaczniemy od pozycji siedzącej. Usiądźcie w siadzie skrzyżnym. Stopy spróbujcie wysunąć delikatnie do przodu i być może uda się je rozsunąć też na boki, tak by zbliżyć je do kolan. Wyprostujcie plecy. Jeśli ćwiczycie sami w domu, przydaje się też lustro. Można wtedy sobie spojrzeć, czy siedzimy prosto, czy potrzebujemy coś poprawić. A jeśli jesteście w stanie to teraz sprawdzić i widzicie, że delikatnie się garbicie, połóżcie sobie koc pod pośladki albo jakąś poduszkę. To powinno pomóc. Także już jak usiądziecie wygodnie, z pomocą czy bez, spróbujcie rozluźnić barki, łopatki i ustawić swoją głowę w linii z kręgosłupem. Dłonie połóżcie na kolanach albo na udach. Zauważcie, że siedzenie prosto też wymaga jakiegoś wysiłku, także mięśnie brzucha tutaj też pracują, mięśnie pleców. To nie jest może taka super relaksacyjna pozycja i pozycja do odpoczynku, dla niektórych na pewno. Spróbujcie oddychać tylko nosem, czyli przymknijcie usta, weźcie wdech nosem, wydech nosem. Kilka spokojnych oddechów. Możecie zamknąć oczy na chwilkę. Otwórzcie oczy i połóżcie dłonie, oprzyjcie dłonie o swoje dolne żebra w taki sposób, żeby kciuki były z tyłu, a cztery palce z przodu. I tak opieramy sobie dłonie, rozluźniamy barki. Spróbujcie zrobić taki wdech, żeby poczuć, że dolne żebra pod waszymi dłońmi się poruszają.
Poczujcie, że te dolne żebra rozszerzają się na boki. Z wydechem dolne żebra się zwężają. Weźcie kilka takich spokojnych oddechów. Czyli wyobraźcie sobie, że ten wdech kierujecie do swoich dłoni. Połóżcie teraz dłonie na kolanach lub udach. Doprostujcie plecy, poprawcie swoją postawę. Skierujcie podbródek do mostka. Zacznijcie patrzeć w prawą stronę, na prawy bark. Zacznijcie odchylać głowę, patrzeć na sufit. Spójrzcie na lewy bark i skierujcie podbródek do mostka. To samo w drugą stronę. Patrzymy powoli na lewe ramię. Odchylamy delikatnie głowę, patrzymy na sufit i na prawe ramię. Podbródek do mostka, zostańcie tak chwilę i unieście głowę. Splećcie dłonie i wnętrza dłoni wysuńcie do zewnątrz. Teraz na wdechu unieście dłonie do góry, spróbujcie przenieść je za głowę, spójrzcie na sufit. I z wydechem okrągłe plecy, podbródek do mostka, dłonie do przodu. I jeszcze raz wdech i wydech. Wdech i wydech. Teraz przesuńcie palce o jeden w dowolnym kierunku. I jeszcze to samo powtórzymy 3 razy. Wdech i wydech, okrągłe mocno plecy. Wdech, wydech. Ostatni raz wdech I wydech. Rozplećcie dłonie, wdech, unieście obie dłonie do góry. Z wydechem ustawcie dłonie w taki sposób, by wszystkie palce dłoni były połączone, łokcie proste. I spróbujcie utrzymać kąt 90 stopni pomiędzy dłońmi a przedramionami. Zostaniemy jeszcze 4 oddechy. 2, 3, 4 i 5. Wdech. Dłonie do góry. Wydech. Ręce rozłóżcie na boki, spójrzcie w prawą stronę. Wdech i wydech. Wdech. Wydech. Ustawcie dłonie przed sobą. Dłonie i łokcie mamy na szerokość barków, palce dłoni są połączone. Proste plecy, mięśnie brzucha są lekko aktywne. I teraz spróbujcie poruszać tylko łopatkami. Zbliżcie łopatki do siebie i odsuńcie. Jeszcze raz łopatki do siebie i od siebie. I ostatni raz do siebie i od siebie. Teraz unieście stopy do góry, możecie chwycić za kolana, za golenie. Stopy są nad matą i kilka razy robimy stopy point, obciągamy palce i stopy flex, wypychamy pięty. I jeszcze raz point i flex. Point i flex. Postawcie stopy na macie, na szerokość bioder. Na wdechu unieście dłonie do góry. Z wydechem teraz przez okrągłe plecy połóżcie plecy, barki, głowę i ręce przenieście za głowę. Wdech, wracamy do siadu. Jeśli nie potrzebujecie, nie podpierajcie się dłońmi. Wydech. Jeszcze raz kładziemy plecy. Wdech do góry, do siadu. I wydech. Wdech do góry. Teraz z wydechem skręć się w prawą stronę, rozłóż ręce na boki. Wdech, unieś dłonie i wydech w lewo. Wdech i wydech, połóż plecy. I wdech do góry. I albo robimy to z ugiętymi nogami, tak jak teraz. Możecie też spróbować wyprostować nogi. Weź jeszcze jeden wdech. Z wydechem skręć się w prawą stronę. Wdech, dłonie do góry. Wydech w lewo. Wdech. Wydech, połóż plecy.
Ostatni raz wdech do góry. Wydech w prawą stronę. Wdech. Wydech w lewą. Wdech. I wydech, połóż plecy. Wdech do góry. I wydech, opuść ręce. Skrzyżuj kostki. Unieś stopy do góry. Chwyć za kolana albo za stopy. Z wydechem teraz opuść plecy, unieś stopy do góry i na wdechu do siadu staraj się mieć stopy nad matą. Jeszcze raz. Wdech do góry. Zmień skrzyżowanie kostek i jeszcze dwa razy. Ręce do przodu. Teraz wyprostuj nogi i ugnij. Zbliż uda do dolnych żeber. Jeszcze raz proste. Ugięte. Proste. Ugięte. Zmieniamy skrzyżowanie stóp. Jeszcze raz proste nogi. Uginam. Proste. Uginam. Ostatni raz. Uginam. Połóż stopy, przejdź do klęku podpartego. Ustaw nadgarstki w linii z barkami, kolana w linii z biodrami. Palce dłoni rozstaw szeroko. Spróbuję poruszać tylko łopatkami. Spójrz ponad swoje dłonie, tak by wydłużyć szyję. I przy prostych łokciach zbliż łopatki do siebie i odsuń od siebie. I jeszcze raz łopatki do siebie, od siebie, ostatni do siebie, od siebie. Teraz spróbuj poruszać tylko kością ogonową, kość ogonowa do sufitu i podwijam kość ogonową. Staraj się nie ruszać górnymi plecami. Jeszcze raz do sufitu. Podwijam. Ostatni raz. Teraz ustaw łopatki w drugim położeniu, czyli łopatki są odsunięte od siebie, a kość ogonowa delikatnie podwinięta. Palce stóp mamy podwinięte. Unieś kolana tuż nad matą, możesz spojrzeć na swoje kolana. Powinny być około 2 cm nad matą. Teraz spójrz przed swoje dłonie i zostań 5 oddechów. Raz, dwa, trzy, cztery i 5. Opuść kolana. Teraz przesuń bark i całe ciało do przodu, biodra delikatnie do dołu. Poczuj ciężar ciała na przodach dłoni. A teraz biodra do tyłu, być może usiądziesz na piętach. I powtórzymy wdech, wydech, biodra do tyłu. Wdech, I wydech. Zmień położenie dłoni. Teraz ustaw palce dłoni do siebie. Dociśnij całe dłonie do maty. I to samo do przodu, do tyłu ruchy. Staraj się nie odrywać dłoni od maty. Ostatni raz do przodu i do tyłu. Teraz ustaw dłonie w taki sposób, by palce były zwrócone do zewnątrz. I to samo do przodu, do tyłu. Jeszcze dwa razy do przodu, do tyłu i ostatni. Dłonie wracają, są teraz ustawione równolegle do siebie. Palce stóp są podwinięte. Weź wdech, spójrz do przodu. Z wydechem unieś biodra do góry, do pozycji psa z głową na dół. Rozluźnij szyję. I wdech, wracamy. Powtórzymy kilka razy. Możesz mieć cały czas ugięte nogi. Wydech, biodra do góry. Wdech, wydech, wdech, wydech. Teraz przyjdź dłońmi do stóp. Ustaw stopy na szerokość bioder, równolegle do siebie. Połóż dolne żebra na swoich udach. Chwyć za łokcie i zostań w takim skłonie, luźno puść głowę. I powoli podnieś się do góry. Stopy zostaw na szerokość swoich bioder, równolegle do siebie. Teraz na wdechu wejdź na palce i unieś dłonie do góry. Z wydechem spleć dłonie z tyłu. Wdech, odsuń dłonie od pleców. I wydech, zrób skłon. Powtórzymy. Wdech do góry, wejdź na palce. Wydech. Wdech, odsuń dłonie. Wydech, skłon. Jeszcze raz wdech, wejdź na palce. Wydech, spleć dłonie. Wdech i wydech, skłon. Zostaniemy w tym skłonie, podobnie jak w poprzednim. Kładziemy dolne żebra na udach, odsuwamy dłonie od pleców i rozluźniamy szyję. 5 oddechów. Raz, dwa, trzy, cztery i 5. Powoli na wdechu podnieś się do góry, rozpleć dłonie.
Stopy możesz zostawić na szerokość bioder albo je połączyć. Wdech, pozycja krzesełka, ugnij nogi. Wydech, skłon. Wdech, unieś głowę. Wydech, skłon. I wdech, pozycja krzesełka, ugięte nogi. Wydech. Powtórzymy. Wdech, krzesełko. Wydech, skłon. Wdech, unieś głowę. Wydech, skłon. I wdech, krzesełko. Zostaniemy w pozycji krzesełka. Raz. Dwa. Ciężar ciała równomiernie rozłożony na całych stopach. 3, 4 i 5. Wyprostuj nogi. Stań z przodu maty. Stopy możesz mieć połączone lub na szerokość swoich bioder. Jeśli potrzebujesz, weź łyk wody. Na wdechu teraz unieś dłonie do góry. Z wydechem skłon. Wdech, unieś głowę, a z wydechem przejdź do swojej wersji deski. Może być deska na kolanach albo z kolanami w górze. Spójrz przed swoje dłonie. Zaangażuj mięśnie pośladków, brzucha i zostaniemy 5 oddechów. 2, 3, 4 i 5. Teraz powoli opuść brzuch. Wdech. Pies głową w górę. Przesuń biodra do przodu. Spróbuj wyprostować łokcie. Zostaniemy w tej pozycji. Dociskamy całe dłonie do maty. Próbujemy rotować łokcie do zewnątrz i do środka. Do zewnątrz, do środka. Ostatni raz do zewnątrz i do środka. Podwiń palce stóp i przez klęk podparty teraz z wydechem przejdź do psa z głową na dół. Spójrz na swoje dłonie, czy są równolegle do siebie ułożone palce dłoni szeroko, stopy na szerokość bioder. Poczuj, że odpychasz się od dłoni. Zostaniemy 5 oddechów, 2, możesz mieć cały czas ugięte nogi, 3, 4 i 5. Na wdechu przejdź na przód maty. Zrób tyle kroków, ile potrzebujesz. Z wydechem skłon i wdech. Podnieś się do góry, unieś dłonie. Wydech.
I jeszcze raz prawie to samo z małą zmianą. Wdech, wydech, wdech, głowa do góry, wydech, pozycja deski. Znowu zostaniemy 5 oddechów. Wybierz swoją wersję albo na kolanach, albo z kolanami w górze. Raz, dwa, trzy, cztery i 5. Powoli opuść się do pozycji kija. Możesz położyć brzuch na chwilę, biodra. Teraz rozsuń dłonie szeroko, ustaw je na opuszkach palców, ugięte ręce i na wdechu nieś mostek do góry. Wydech, opuść. Wdech, wydech, wdech, ostatni raz i wydech. Dłonie przy dolnych żebrach. Wdech, pies głową w górę. Wydech, pies głową na dół, ustaw dobrze pozycję. 5 oddechów. Raz, dwa, trzy, cztery i 5. Wdech, przejdź na przód maty. Wydech, skłon i wdech do góry i wydech. Jeśli potrzebujesz, zrób sobie chwilę przerwy, weź łyk wody. I połącz stopy, lewą rękę połóż w talii. Unieś prawą nogę, ugnij i chwyć pod kolanem i mocno przyciągnij udo do swojej klatki piersiowej. Prawa stopa jest zupełnie luźna. Doprostuj plecy. Jak masz lustro, sprawdź, czy stoisz prosto. Jeszcze 4 oddechy. 2, 3, 4 i 5. Spójrz teraz na swoje prawe kolano, puść nogę i spróbuj utrzymać kolano dokładnie w tym samym miejscu. 5 oddechów. 2, 3, lewa noga prosta. 4 i 5. Opuść prawą i zmieniamy stronę. Raz, dwa, trzy, cztery i 5. I puszczamy nogę. Raz. Wysoko kolano. 2, proste plecy. 3, 4 i 5. Opuść stopę. Stań jeszcze raz z przodu maty, połącz stopy.
Wdech, ugnij nogi, pozycja krzesełka. Wydech, wykrok prawą nogą. Wdech, wróć do pozycji krzesełka. Wydech, wykrok. Wdech w pozycji. Wydech, opuść ręce na matę. Możesz całą dłoń położyć, możesz na opuszkach palców. Prawe kolano jest w górze, możesz też opuścić. I takie ruchy przód, tył. Ze 3 razy. Wdech, unieś dłonie, kolano może być w górze prawe. Wydech, opuść prawą rękę, lewą ustaw pionowo, spójrz w kierunku lewej dłoni. 2, 3, 4 i 5. Opuść lewą, przejdź do psa z głową na dół. Na wdechu przejdź na przód maty. Wydech, skłoń. I wdech do góry, unieś dłonie. Wydech. Wdech, krzesełko. Wydech, wykrok. Wdech, krzesełko. Wydech, wykrok. Wdech w pozycji, wydech, opuść obie dłonie. Kolano lewe jest w górze albo jest na macie. Ruchy przód, tył. Wdech, unieś dłonie. Wydech, opuść lewą rękę, prawą teraz unieś i ustaw pionowo w górze. 2. Lewe kolano zawsze możesz opuścić na matę. 3, 4 i 5. Opuść prawą rękę. Przejdź do psa z głową na dół. Ugnij nogi, spójrz między dłonie i spróbuj przejść do siadu skrzyżnego. Najpierw postaw prawą lub lewą, skrzyżuj kostki, usiądź. Wysuń stopy do przodu i na boki. Weź kilka spokojnych oddechów w pozycji. Możesz zamknąć oczy. Otwórz oczy, połóż lewą rękę na prawe kolano. Prawą podeprzyj się z tyłu na opuszkach palców. Prawy bark do tyłu, lewy do przodu. Skręcamy się. Zostaniemy 5 oddechów. Raz, 2, 3, 4 i 5. Wdech, wróć do poprzedniej pozycji, z wydechem skręt na drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery i 5. Wdech. Z wydechem teraz przejdź dłońmi do przodu, może zostać na puszkach palców i mostkiem schodź do dołu tyle, ile możesz w kierunku swojej maty. 5 oddechów. Raz, dwa, trzy, cztery i 5. Podnieś się do góry, zmień skrzyżowanie nóg i to samo. Dłonie do przodu, tyle ile możesz. Pośladki zostają na macie, nie odrywamy pośladków. Raz, dwa, trzy, cztery i 5. I do góry. Możesz zostać w pozycji siedzącej przez chwilę, możesz też się położyć, także wybierz wygodną, relaksującą dla siebie pozycję i zostań kilka minut, wyrównaj oddech, odpręż się. Dzięki.